Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kapincjusz, jest dzisiaj ze mną Miwi
Witam.
oraz Miastek.
No hej.
Lecimy sobie dzisiaj z siewami naszego lotniska na trzy zestawiki. Ja Deutschem z nowym siewnikiem Väderstadta do normalnego zboża. Siejemy sobie tutaj żyto, Miwi nowym case'em z naszym starym siewnikiem e, oraz e, gdzieś tam Jełop się schował. O, tam jest, jedzie sobie naszym starym już zestawem trzydzieści wraz z tym rozsiewaczem do nasion, że tak powiem. E, także co, lecimy sobie na trzy zestawy, to największe pole sobie siejemy, także powinno nam tu pójść raz, dwa. E, co możecie zostawić łapeczkę w górę, suba, jeżeli ktoś tego jeszcze nie robi. E, I co? I w sumie tyle, jeżeli chodzi o takie sprawy organizacyjne. Jeszcze mogę przypomnieć, bo wczoraj dam info późnym wieczorem, że prawdopodobnie ten live, o którego się tak ciągle pytaliście, no to przedłużany, no to odbędzie się...
I żeby nie było, to jadę na G P S-ie.
No to gitara, odbędzie się z soboty, z soboty
No to czemu tak krzywo jedziesz, ej?
No, tak z G P S-em kieruję.
na niedzielę.
Nie no mówiłem, Kapi, zatrzymaj nagrywanie.
Także...
Yy, dobra, wracając, no to do tego streama, co się tak ciągle pytaliście przedłużonego, no to z soboty na niedzielę się prawdopodobnie odbędzie, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, yy, gdzieś tak koło dziewiętnastej, dwudziestej powinien być start. Także zapraszamy do reklamy, akurat tak zaraz przed świętami. Yy, I co, jeżeli z kimś byśmy się nie, jeszcze nie widzieli, no to zdrowych, wesołych yy, świąt wam życzymy. Yy, z rodzinką okrojoną, bo okrojoną, ale z rodzinką, żebyście spędzili. I co? I w sumie tyle. Pogoda teraz fajna, dopisuję. Mm, także chociaż tyle. Można jakoś wyjść, bo kurde, dzisiaj to pełno miasto normalnie. Dawno nie widziałem, żeby tyle ludzi było na mieście. Ale fajnie, bo w końcu jakoś ludzie powychodzili i bez tych masek, i boiska pełne, i ulice pełne, wszędzie rowery, osoby chodzą, także wreszcie normalnie można poczuć to lato i temperaturka fajna. Że w końcu jako taka tam ujęła, potem nawet się nie pytam, to tam to już pewnie jest taki gorąc, że masakra od tygodnia. Ale no tam na zachodzie to zawsze jest o wiele cieplej, ale ja i tak jestem zadowolony z tego, co tutaj u nas jest.
dwadzieścia sześć, coś takiego było.
A, no to u nas dwadzieścia trzy w cieniu dzisiaj, także ładnie dwa dni, zobaczymy jak to będzie teraz w kolejnych, bo niby e, jutro, jak my sobie to nagrywamy, czyli że w, piąt-, w czwartek, a w piątek powinno być właśnie już trochę chłodniej, bo jedenaście, ale pełne słońce, także powinno być znowu dosyć cieplutko. Niestety w sobotę już jakieś deszcze zapowiadają, później w poniedziałek znowu dosyć ładnie, a później w środę znowu śniegi, także ja sobie nie wyobrażam, żeby teraz po tych upałach i po takiej pogodzie nagle znowu, żeby śnieg zobaczyć na dworze, ale miejmy nadzieję, że to oczywiście minie, aczkolwiek zobaczymy jak to będzie. Człowiek już by chciał na stałe taką fajną pogodę, ale no trzeba zobaczyć. Ważne, że te po dziesięć stopni chociaż będzie tutaj u mnie minimum, także już w miarę, w miarę. Na zdrówko.
Dziękuję.
Yy, tu Miwia już musisz chwilę poczekać, żebyś się tutaj nie wrąbał.
I co, wszystko mamy sobie posiane, co jak z czym do czego. Nie wiem właśnie, czy to mówiłem na ostatnim odcinku, czy, czy, czy to mówiłem poza tutaj nagrywaniem.
Łuk.
Co, jakie akcje byśmy tutaj chcieli zrobić, przynajmniej co bym chciał sobie nagrać. Coś nowego, żeby nie było ciągle tego koszenia. Tylko właśnie ewentualnie...
Mówiłem na odcinku.
Aha, no to spoko, no. Że ewentualnie właśnie coś innego, a nie te typowe koszenie znowu. Aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że tutaj wszystko nam wyrośnie tak, jak powinno być. Dobra, tutaj wyrównam. A jak widzicie, szybciutko nam to idzie. Ja już tam chyba zjechał. Także tutaj już nam malutko na szczęście zostało, także spoko, loko.
Nie zjechałem, czekam tam w razie W.
Nie, tutaj już nic nie powinno się stać. Myślę, tam jeszcze co to e, Ursus stoi e, z tą naszą nową przyczepą właśnie do ziaren. Taką ala przeładowczą. E, a bo tutaj musiałem akurat sobie zapełnić ten siewnik jeszcze, bo my tam sobie posialiśmy raz, dwa ekspresowo, bo teraz te siewniki, siewniki sześciometrowe to nam ekspresowo to wszystko poszło. E, także raz, dwa sobie posialiśmy, kukurydza gdzie miała być, buraczki gdzie miały być, więc elegancko. Dobra, co tam chłopaki jeszcze powie ta ciekawego w sumie? Jak tam właśnie dworek, nie dworek, co to u was słychować? Bo ja tylko mówię.
A no jakoś powoli do przodu. Ważne, że do przodu, do tyłu i tyle.
No, jakoś idzie do przodu, nie do tyłu.
No to dobrze, że właśnie do przodu, jo. Dobrze, że do przodu, a nie do tyłu, nie ma co się cofać, tak jak mój kalendarz się tutaj zatrzymał, znaczy jestem pierwszym. A dzisiaj powiem wam, bo ja nigdy nie pamiętam o takim czymś jak Prima Aprilis, te lane poniedziałki i tak dalej. Mam na to wyrąbane. A dzisiaj tak czytam, wstaję rano, znaczy rano o jedenastej, sobie tak czytam, że stadiony mają być otwarte tam do, i tak kiedyś było, czy że tam frekwencja i tak dalej do dwudziestu pięciu procent zapełnienie tylko. Mówię, kurde, trochę dziwne to to. Przesuwam dalej tam palcem w dół face'a. Mówię, znowu jakieś dziwne coś było, jakiś post był. Mówię, aha, pierwszy kwiecień. Mówię, dobra, okej, wszystko jasne.
Wiesz, no u, u nas tutaj, u mnie strażacy z O S P zrobili taki post, że dziękują za nowy wóz strażacki. Na zdjęciu taka Audi z napisem straż i że to Audi będzie służyła do transportu ratowników, jak i do, do, do ciągania przyczepy przeciwpowodziowej, tam gdzie są węże, takie rzeczy. Ja tak, ja sam czytam, czytam i mówię, co jest? Ale po chwili takie, aha, dzisiaj przykwiecę.
<laughs> No a u mnie też strażaki coś tam właśnie dali, że tam wóz konny też wraca tam do tego, do, do służby, także mówię, kurde, co jest? No ale ło, jakby te stadiony już były pootwierane, Boże, jak byłoby fajnie.
Ale no nic, no. Trzeba się z czegoś cieszyć, że w ogóle nas nie pozamykali w domach. Bo to to wtedy masakra. Ale no. Co zrobisz, no. Ja tu się śmieję właśnie. Teraz mówię, dla mnie to jest niepojęte, no. Wszyscy się otwierają. W Barcelonie koncert na pięć tysięcy obok, wszyscy obok się niby w maskach, ale no jednak. W Holandii gdzieś tam pięć tysięcy osób na stadion weszło. Gdzieś tam indziej znowu, o Wielka Brytania teraz tak samo. Przecież u nich było po sześćdziesiąt tysięcy dziennie niby tych zarażeń i tak dalej. Cały świat, ło, co tam się dzieje i tak dalej. Każdy o tym gadał, teraz nagle poniżej dziesięciu nawet. I też się powoli wszystko otwiera, a nie, u nas nagle musi dupnąć trzecią falę. Nie wiadomo skąd nagle te zachorowania. Ja to mam bekę w ogóle z osób, które niby umierają, bo tak, na tygodniu, tak jak dzisiaj na przykład, ponad sześćset ludzi zmarło. To co to jest za różnica, czy na tygodniu, czy na weekendzie, gdzie w weekend zmarło ile tam, czekaj, w poniedziałek chyba czterdzieści osiem, czy ileś, a w niedzielę chyba tam sto coś. No to mówię, co to jest za różnica, no umierają tak czy siak, no ale no, niby umierają, no tak to jest, dla mnie to jest niepojęte, jak to się już kończy, no to masakra, tylko denerwuje człowieka.
Ale tak szybko to się nie skończy.
No nie, to, to, to kurde masakra. Mi się wydaje, że to się w ogóle nie skończy, że to będzie jak te ospy, nie, te, te świnki różne, różne takie pierdoły, ale, ale że po prostu to będzie, będzie trzeba się przyzwyczaić, a nie, że teraz sobie tyle wymyślają. A, każdy ma tego dosyć, miejmy nadzieję, że to się skończy, żeby lato było jakieś normalne, a nie teraz, nie tak teraz, że pozamykane, tu nie pójdziesz, tam nie pójdziesz. Ej, idź pan w cholerę, to i tak dobrze, że ktoś jeszcze wyłazi, a nie, że się każdy pozamykał. Bo kiedyś na początku to jeszcze ludzie się trochę bali i tak dalej, wiadomo, a teraz już każdy ma wyrąbane i bardzo dobrze. Przecież u kibiców co się dzieje, kibice teraz też, jakby w ogóle cała Polska się tak zjednoczyła, nie tak jak kiedyś, strajki kobiet osobno, to osobno przedsiębiorcy, teraz kibice znowu, ja tu się dużo interesuję, w Warszawie było niedawno, teraz w weekend, w niedzielę w Głogowie były zebrania kibiców właśnie i jakby wszyscy się tak zjednoczyli, to przecież kurde, co to byłoby, to, to masakra, ale no niestety nikomu się nie chce, każdy osobno i tak to wychodzi.
O,
Te są wści-, wściekli właśnie kibice, bo stadiony pozamykane niby co, co pozamykane, co tak naprawdę ostatnio nawet gadałem z sąsiadem, co zawsze chodzimy na mecze i często gadamy o meczach, to właśnie nawet mówił, że dałoby radę przecież bez problemu zrobić, na przykład tak jak u nas jest stadion na osiem tysięcy kibiców, porozsadzać, nawet niech będzie, niech wejdzie nawet sześćset osób, porozsadzać to na ileś tam metrów i tak dalej. Wszystko da się zorganizować na każdym stadionie, gdzie nie było zarażeń, nie. Wszystko musi być pozamykane, koniec, kropka, wywala. Uwaga!
o, pomogłeś mi.
No widzisz, no nawet nie chciałem, ale proszę bardzo. Tu będzie trzeba to wyciąć generalnie. W cholerę. Ale tak, jesteśmy...
Nie wiem, ja się...
Mów, mów.
Właśnie.
No ale ciężko tam będzie, trzeba to wyciąć i tyle. Jesteśmy biedakami, dziesięć tysięcy na koncie, ale spokojnie. Nie będzie tak źle. Nowe myjki postawiłem.
Te ogródki na, on nadrobił.
Myjki nowe postawiłem, jak widzicie z ModHuba.
Pewnie.
Eee, dodaliśmy tego G P S-a, jak mogliście zauważyć. Aktualizacja tam była Real Dirt Color, nawet nie wiem, co tam zmienili. Muszę sobie poczytać, czy coś ciekawego, bo w sumie dawno nie było aktualki. Nie wiem, co tu jeszcze by mogli zmienić tak naprawdę. Ale fajne, że są takie modyfikacje w sumie od początku farminga. Chyba zaraz jakoś wyszedł ten Real Dirt Color. I bardzo dobrze, bo tak to bez sensu w sumie to byłoby.
No.
Myślę, że teraz jednak to jest podstawowa modyfikacja, którą, e, każdy używa. Dobra, małe ścinki.
Ocie, panie, ale lak.
Tak, bo piłę kupiłem, zapomniałem chłopaki powiedzieć.
Aha, mówię, ja, bo akurat, e, odstawiałem tą myjkę i mówię, aha, pewnie przez to lak. A tu się wyświetliło tysiąc na minusie, jeszcze lepiej. Dobra, na razie tutaj to zostawię na środku gospy, później będzie trzeba to schować. Em, to tu wszystko jest pochowane. Tutaj, o, no, proszę bardzo, nawet tutaj talerzówka się znalazła, wszystko tutaj się nawet znalazło. No, tu mamy chłopa, ładnie wycina, więc spoko. Jak tam Iweusz jedziesz, podczepiłeś to, to jeszcze małe gówno podczepiłeś, dobra.
Ty, a jak to, to, to rozłożyć, kurde, bo nie wiem.
Co ty chcesz rozkładać?
No to ło. <laughs> Dobra, nie patrz.
Nie, no tam się klika X generalnie, jak tam podłączyłeś węże, wszystko, to powinna być bajeczka. Eee, dobra, także co, maszynki nowe wymienione, generalnie tak sobie gadaliśmy na nowsze, także luks. Eee, pola, jeżeli chodzi o pola, no to no ostatnio ten land z lasem doszedł, teraz zobaczymy, co tam nowego zainwestujemy. Myślę, że te pola jedenaście, dwanaście, trzynaście będzie można tam ogarnąć, żebyśmy mieli, e, tą górę w miarę ogarnięte, a później się powalić z szesnastką, siedemnastką, to co mówiliśmy, ale to na spokojnie. Dziękować za oglądanie, łapkujcie, słuchajcie, komentujcie, wpadajcie jeszcze do Miweusza, bo on to coś tam chyba dalej nagrywa, bo małomiasteczkowy to skończył.
Nie.
Nie, już nie nagrywasz, dobra, to ja jednak nie zapraszam, idź ta stamtąd. Yy, I co, czekajcie na kolejne odcinki, na razie, adios, dziś, dziś.
Bias.